The Force will be with you. Always.
Jak Anakin Skywalker został duchem mocy w powrocie Jedi? Do tej pory odpowiedź na to pytanie znaliśmy jedynie w legendach, gdzie ten wątek poruszony został w książce The Rise and Fall of Darth Vader, ale kilka dni temu zadebiutowała nowa, zgodna z obecnym kanonem Star Wars, wersja tej historii. W tym materiale opowiem wam zatem, co dokładnie działo się z Anakinem od momentu jego śmierci w ramionach Luke'a, aż do pojawienia się Skywalkera jako duch mocy na Endorze. Bo, jak się okazuje, działo się sporo. Zacznijmy od tego, że historia ta przedstawiona została w wydanym dosłownie kilka dni temu trzecim tomie serii From a Certain Point of View. To taka antologia opowiadań złożona z historii mających miejsce w czasie epizodów czwartego, piątego i szóstego. Swoją drogą, tom pierwszy, poświęcony Nowej Nadziei, ukaże się w Polsce w listopadzie, także warto mieć na radarze. Przy okazji na Instagramie Wściekłych Wąsów odbywa się teraz konkurs, w którym wygrać możecie gwiezdnowojenne książki. Zatem zostawiam wam link do konkursu w opisie tego wideo. No dobra, ale wracając do tematu. W tomie trzecim From a Certain Point of View, którego historie osadzone są w trakcie powrotu Jedi, znalazło się opowiadanie o tytule Brotherhood, przedstawiające transformację Anakina w ducha. Zaraz po tym, jak świadomość Skywalkera opuszcza jego ciało na Gwieździe Śmierci, trafia on do tajemniczego wymiaru mocy. Anakin opisuje to miejsce jako bezkresną pustkę, w której mimowolnie jego ciało niesione jest przez prądy mocy ku nieznanemu. Aczkolwiek słowo ciało jest tutaj nieco na wyrost, bo sam Skywalker przyznaje, że na tym etapie nie posiada już ciała, choć czuje, jakby je miał. Tak samo słowa, które wypowiada, wybrzmiewają bardziej w jego umyśle niż są wypowiadane przez nieistniejący już aparat mowy. To po prostu wymiar niefizyczny, a Anakin wciąż postrzega wszystko wokół siebie tak, jak przywykł do tego za życia, ale stopniowo przyzwyczaja się do tej nowej rzeczywistości. W trakcie tej duchowej podróży Anakina po raz pierwszy od lat ogarnia poczucie spokoju, ale tylko przez moment. Gdy poprzez czas i przestrzeń do wybrańca docierają głosy z przeszłości, głos jego matki, ale też Padme, Ahsoki czy Obi-Wana, Skywalker momentalnie przypomina sobie o wszystkich swoich błędach i zbrodniach. Pełny wstydu i złości na samego siebie, próbuje więc zawrócić bieg prądów mocy i wrócić do świata żywych. Nie ze strachu przed śmiercią, ale by naprawić wszystkie krzywdy, jakie wyrządził, bo zdaniem samego Anakina nie zasługuje on na przebaczenie. W pewnym sensie buntuje się przeciw mocy, tak samo jak za życia, kiedy zamiast działać zgodnie z jej wolą, traktował ją jako narzędzie do swoich celów.
Jak wiemy, takie podejście odebrało mu ostatecznie wszystko, co kochał, zatem chociaż Skywalker żałuje teraz swoich zbrodni, to wciąż nie wyciągnął z nich wniosków. Dlatego właśnie w wymiarze mocy pojawia się Obi-Wan, by dać swojemu dawnemu uczniowi ostatnią lekcję. Ten głos. Obi-Wan, powiedział Anakin, lub wydawało mu się, że to powiedział. Komunikowali się w końcu poza znanym mu wymiarem egzystencji. Kiedy po raz ostatni wypowiedział to imię, zrobił to pełen gniewu i arogancji. A teraz, czyżby była to nadzieja?
Widzę, że jak zwykle zgrywasz bohatera,
Odrzekł Obi-Wan, obdarzając Anakina przyjaznym uśmiechem.
Nie ma tu kamer holonetu, przyjacielu. Możesz przestać.
Żaden ze mnie bohater, odpowiedział cicho Anakin. To, co zrobiłem, sprowadziłem cierpienie na każdy zakątek galaktyki. Poczuł nagle żar Mustafaru. Ogień wypełnił jego płuca i palił skórę. Zawiodłem cię. Zawiodłem Jedi. Zawiodłem całą galaktykę. Poprzysięgłem sobie, że zdobędę potęgę, by ratować innych. Zamiast tego sprowadziłem ból i cierpienie na każdego, kto stanął mi na drodze. Anakin poczuł na ramieniu rękę. Rękę człowieka, który zawsze próbował mu pomóc, zarówno gdy był zagubionym chłopcem, jak i potem, kiedy stał się nieokrzesanym padawanem, a następnie młodym Jedi.
Jeden człowiek nie może zniszczyć galaktyki czy republiki. Jeden człowiek może dać początek pewnym wydarzeniom, ale to, jak się rozwiną, zależne jest od wielu czynników. To lata decyzji podejmowanych przez miliony istot, decyzji czasem dobrych, a czasem złych, choć nawet te drugie nieraz podejmowane są w dobrej wierze. Wola galaktyki, jej mieszkańców nie jest taka sama jak wola mocy. Intencje żywych istot, ich działania i konsekwencje to kolektyw, który nie jest z góry przesądzony. Losy galaktyki nie zależą od jednostki. Nie spoczywa na tobie wina całej galaktyki. Jedynie wina za twoje własne wybory.
Stwierdził Kenobi, w którego głosie nie było cienia osądu. Obi-Wanie, ja...
Tyle razy prosiłem cię, żebyś był cierpliwy, Anakinie, a przede wszystkim, żebyś słuchał.
Przerwał mu rozbawiony Obi-Wan.
Mam dla ciebie ostatnią lekcję. Ufasz mi?
To był Obi-Wan Kenobi, jakiego znał Anakin, najlepszy negocjator w galaktyce, nawet w tej bezkresnej pustce mocy. Oczywiście, że Anakin mu ufał i oczywistym było, że go wysłucha.
Po tej wymianie zdań przez ciemny wymiar mocy przedziera się potężne światło, które przenika i otacza obu rycerzy. Chwilę później obaj znajdują się już na Endorze, przyglądając się Luke'owi palącemu ciało Anakina. Obi-Wan tłumaczy dawnemu uczniowi, że Luke to, i tutaj cytuję, teraźniejszość i przyszłość, podobnie jak Leia. Anakin zdaje sobie sprawę, że Kenobi mówi mu w ten sposób, że jego myśli zawsze uciekały ku przyszłości, a rzadko koncentrowały się na chwili obecnej. To ostatecznie doprowadziło go do upadku i przejścia na ciemną stronę. Ale Luke i Leia są inni, łączą w sobie najlepsze cechy Anakina i Padme. Dlatego nie ma potrzeby, by Anakin wracał do świata żywych. Swoim poświęceniem na Gwieździe Śmierci zniszczył Sithów i dał swoim dzieciom szansę na naprawienie galaktyki. Teraz musi jednak zrobić jeszcze jeden krok naprzód i zaakceptować coś, czego nie potrafił przez całe swoje życie. A więc, że przyszłość jest niepewna i nie może jej kontrolować. Ostatecznie Anakin zgadza się z Obi-Wanem i obserwując swoje dzieci stwierdza, że ma przekonanie, że zrobią co konieczne. Tym samym pierwszy raz w pełni poddaje się woli mocy, nie próbuje jej już kontrolować, tylko pokłada w niej całe swoje zaufanie i w efekcie łączy się z tą mistyczną siłą. To okazuje się kluczem do zostania przez niego duchem mocy. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak transformacja Anakina w ducha przebiegła w legendach, to w opisie wideo znajdziecie link do mojego materiału sprzed 3 lat poświęconego właśnie temu wątkowi. Koniecznie dajcie znać też w komentarzach, co uważacie o tej nowej wersji przedstawionej w trzecim tomie From a Certain Point of View. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.